Witam w tej zimowej scenerii. Skończyły się wakacyjne, piękne wyjazdy. Zaczęła się zima. Niektórzy się cieszą, bo pojechali na narty, ale inni próbują planować, myśleć już o przyszłorocznych letnich wakacjach. No i marzą o pięknych plażach, gorących miejscach. Nie wiedzą, co ze sobą za bardzo zrobić. Jak to zaplanować? I od tego takiego wyczekiwania na te gorące okresy to już też tak zarosłem jak taki dziadek mróz. Ale co? No w międzyczasie postaram się nagrać jakiś materiał. Materiał o tym, jak zacząć podróżować na własną rękę samolotami, czyli w bardziej odległe rejony, nie tylko gdzieś tutaj po obrzeżach naszego kraju, bez biur podróży. Jak zacząć na własnym przykładzie. Też kilka lat temu zaczynałem, powoli się uczyłem i mam już pewien materiał, pewne wskazówki, propozycje do przekazania dla Was. Może komuś się coś przyda, uda zrealizować jakiś samodzielny wyjazd. Słuchajcie, ale do rzeczy. Właśnie mi moja piękna ściągawka wpadła trochę w śnieg, ale uratujemy. Ściągawka, bo trochę tych informacji chciałem na początek sprzedać. Takich oto. Po co? Dlaczego na własną rękę, bez biura podróży? Jakie są plusy i minusy tego wszystkiego? Przede wszystkim, co lepszego jest, jeśli pojedziemy sobie z biurem podróży?
Na pewno jakimś tam plusem jest wygoda. Wygoda, no bo nic nas nie obchodzi. Zapłaciliśmy, wszystko zrobią za nas. Rezerwacja samolotu, hotelu, odbiorą nas z lotniska, dadzą nam jeść, pić, nawet często alkohol. No wszystko pod ręką. No po co kombinować, po co nam jechać bez biura podróży na własną rękę, jak wszystko nam dadzą. Na miejscu mamy rezydenta, który zawsze nam może pomóc, jeśli są jakieś problemy. No same plusy, tak? No ale z biura podróży też mamy no pewne minusy, które niestety... O, już mi leci z nosa, nie. Minusy są takie, że im bardziej odległy kierunek, tym ta cena w stosunku biuro podróży, a wyjazd samodzielny zaczyna nam się dość mocno różnić. Ale to o tym jeszcze trochę powiem później. Przede wszystkim, co mi się nie podoba w wycieczkach organizowanych przez biura, że jesteśmy takim, można powiedzieć, towarem. Towarem, który dzisiaj przyjeżdża ten, jutro przyjeżdża następny. No i nas za bardzo nie interesują. Liczy się kasa. Jesteśmy kolejnym jakimś tam turystą, który przyjechał, za chwilę wyjedzie. Trzeba go przerzucić z zabytku na zabytek. No szczególnie tutaj często ludzie opowiadają o tych wycieczkach objazdowych, gdzie nie ma czasu usiąść z jednego kościoła do drugiego, tu, tam, na szybko. Jesteśmy w zasadzie uwiązani, tydzień zlatuje, o tak, a my wracamy zmęczeni, tak? Czyli to jest taki minus, że traktują nas jak taki towar, wszystko szybko, pod dyktando, na hasło. Mi się to akurat nie podoba. Biura też upadają, no głośny upadek Neckermanna. Musimy pamiętać o tym, że, no bo często słyszymy, że biuro upadło i turyści albo są niewypuszczani z hotelu, zanim nie zapłacą, albo są z niego wyrzucani. Dlaczego tak się dzieje? Przecież zapłaciliśmy za wycieczkę. Biura podróży prawdopodobnie najczęściej płacą hotelom za nas dopiero jak my wrócimy z tej podróży, czyli jakby de facto jedziemy na taki kredyt. Stąd też później są takie kłopoty, że te hotele atakują tych turystów z tych upadłych biur o opłaty hotelowe. Także no, nic też nie jest tutaj pewnego, jeśli chodzi o biura podróży. Dodatkowe wycieczki na takich wyjazdach z biur, tak zwane wycieczki fakultatywne. Wszystko to kosztuje o wiele więcej niż gdybyśmy sobie to zorganizowali na własną rękę. No tutaj też jest ta wygoda, bo nas znowu zawiozą, jest jakiś tam przewodnik, opowie.
Ale jeśli tniemy koszty, to na pewno tutaj nic nie przytniemy. No i taki typowy, sztywny program, tak? Tutaj nic nie jest, jak sobie wymyślimy, tylko jak ktoś nam ułożył. Jeśli chcemy sobie na jakiejś objazdówce zrobić dzień przerwy, no to go nie zrobimy, no bo z dalej trzeba jechać. Wycieczka nas nie zostawi. No to są te minusy wyjazdu z biurem podróży. Ogoliłem się nieco, i kolejne moje wywody są na temat taki, dlaczego na własną rękę, jakie plusy takiej formy wyjazdu. No przede wszystkim jesteśmy sami sobie sterem, żeglarzem i okrętem, jak to się mówi, czyli robimy to, co nam pasuje, to, co nam odpowiada. Nie mamy sztywnego programu, realizujemy nasz własnoręcznie wymyślony scenariusz. No i kolejne to cena, o której już wcześniej wspominałem. Najczęściej wygląda to mniej więcej tak, że cena podobnej wycieczki z biurem podróży będzie kosztowała tyle samo, co nasz pobyt, tylko na przykład o tydzień dłużej. Albo na przykład zobaczymy dużo więcej niż to, co by nam zaproponowało biuro. Także możemy wydać mniej, ale zazwyczaj no, jest to cena podobna, ale w tej podobnej cenie mamy więcej atrakcji albo dłuższy pobyt. Stąd to jest taki no, na pewno znaczący plus. No i dla mnie takim no, już zupełnie największym plusem takiego wyjazdu to jest radość z tego, że sami opracowaliśmy ten scenariusz, sami żeśmy go zrealizowali i ten wysiłek się opłacił. Wyszło fajnie, wyszło dobrze. Także taka radość z samodzielnego montażu wyjazdu, realizacji i że to się po prostu właśnie wszystko super udało.
Ale żeby nie było tak różowo, to jakich minusów możemy się spodziewać? No przede wszystkim na pewno wszelkie nieprzewidziane okoliczności. Jakie? Na przykład spóźnienie albo odwołany lot. Co nam może spowodować, że ucieknie nam jakaś rezerwacja hotelu, że ucieknie nam jakaś jedna doba, albo nie zdążyliśmy się tam dodzwonić, a w międzyczasie hotel nam anulował tą rezerwację. No różne takie dziwne wypadki, które mogą nam ten pobyt zakłócić. Musimy być na to przygotowani. Jakieś nagłe choroby. No, jesteśmy zdani tylko na siebie. No owszem, jest ubezpieczenie, no warto je oczywiście mieć. Także nie pozostajemy jakby w tym temacie jakichś nagłych chorób sami, ale jednak znowu musimy tutaj albo mieć wsparcie współtowarzysza podróży, albo działać już niestety samodzielnie. Także no, na to musimy zwracać uwagę. Jeśli w tym momencie ktoś z Was stwierdza, nie, to nie dla mnie, nie dam rady, biorę biuro podróży, no to jeszcze mogę zaproponować takie opcje pośrednie. Takie opcje pośrednie, czyli taki pobyt powiedzmy łączony, nazwijmy go. Kupuję wycieczkę z biura podróży, natomiast wszelkie wycieczki dodatkowe rezerwuję, korzystam sobie przez miejscowe, tak zwane te biura podróży, które specjalizują się właśnie w tych okolicznych wyjazdach, zwiedzaniu. No i to na pewno będzie korzystniejsze niż wykup takiej samej wycieczki bezpośrednio w hotelu u naszego rezydenta. Albo jeszcze inna opcja, osobiście samodzielnie organizuję sobie lot, rezerwuję hotel, docieram do tego hotelu i pobliskie wycieczki wykupuję w miejscowych biurach podróży. No różnie to jest. Mogą być dłuższe, krótsze, a na pewno też korzystne cenowo. Jeśli po prostu nie mamy sił na to i umiejętności, żeby sobie, nie wiem, wypożyczyć samochód i samodzielnie podróżować, no to możemy skorzystać z tych lokalnych biur. Na przykładzie Maroka mogę powiedzieć, że są tam zamieszkałe Polki, które wraz ze swoimi miejscowymi małżonkami, mężami, tak, działają właśnie na tym tle turystycznym i nawet nie trzeba często znać języka obcego, angielskiego, czy w Maroku bardziej francuskiego, żeby zrozumieć, co ten miejscowy przewodnik ma nam do powiedzenia. Także to są takie też tego typu rozwiązania.
Z takich różnych rozmów ze znajomymi, również na przykładzie własnym, no, wyciągnąłem takie wnioski pod tytułem, no jakie mamy obawy przed samodzielnym wyjazdem. No na pewno jest to nieznajomość języka obcego. To jest taka główna obawa osób chcących podróżować na własną rękę, ale no powstrzymuje ta bariera, że brak znajomości języka. No co tutaj można powiedzieć? No najprościej powiedzieć, no to trzeba się nauczyć tego języka, tak? No ale to jest oczywiście takie proste, łatwe, naucz się języka. W gruncie rzeczy nie takie znowu trudne zagadnienie, ponieważ no, mamy różnego rodzaju rozmówki, mamy poradniki, mamy słowniki, mamy gdzieś nawet w internecie zbiór najczęściej używanych zwrotów. A no co mogę powiedzieć? No, nauczenie się paru słówek po angielsku, no naprawdę myślę, że to nie jest jakiś duży kłopot. Także spróbujmy, przygotujmy się do tego, połapmy te parę tych zwrotów, czy nawet miejmy karteczkę z miejscowym językiem, tak? No bo nie wszędzie też ten angielski się sprawdza. Poza tym w niektórych krajach, no a nie, nawet ten angielski się nie przyda, bo miejscowy no, nie umie, tak? Albo udaje, że rozumie, a naprawdę nie rozumie. Także no nie bójmy się. Tym bardziej mamy teraz coś takiego jak smartfon, tak? Mamy możliwość zainstalowania sobie aplikacji na bieżąco tłumaczących, nawet już teraz z głosu. Także nie musimy pisać. Łatwość w zakupie miejscowej karty SIM, co też w zasadzie jest podstawą. Mamy na bieżąco internet. Korzystajmy z tego i naprawdę w newralgicznych sytuacjach jesteśmy w stanie te parę zdań z jakąś osobą wymienić, porozumieć się, dogadać się. Także nie bójcie się tego języka, przygotujcie się trochę. Jest czas przed wyjazdem, żeby chwycić te parę słówek, nauczyć się paru zwrotów po angielsku, czy w tym języku miejscowym, w zależności gdzie byśmy chcieli się udać.
Kolejna rzecz to no, takie nieobeznanie w tych różnych procedurach, głównie na lotniskach, innych środkach transportu. Nie wiemy co, jak kupić ten bilet, jak się poruszać po tym lotnisku, a to bramka taka, a to taka, owaka. Słuchajcie, no przede wszystkim no też o tym w przyszłości opowiem, ale no, nawet na YouTubie jest sporo innych poradników, niekoniecznie nawet po polsku, ale z jakimiś napisami, no ale polskie na pewno też znajdziecie, jak poruszać się po lotnisku, gdzie się najpierw udać, co mieć ze sobą. Zresztą bardzo dużo informacji jest zawsze na stronie przewoźnika, czyli w zależności czym tam lecimy. Bardzo dużo informacji jest właśnie, co jest wymagane, gdzie i tak dalej. Też to jest do opanowania. Oj, karteczki mi zasłoniły kamerę. Też jest do opanowania, ale tak jak powiedziałem, no też przygotuję na to jakiś tam materiał, będzie trochę łatwiej. Kolejna rzecz to finanse. No o tych finansach to rozwinę się za chwilkę. I kolejna taka przeszkoda, no właśnie strach przed tymi różnymi wydarzeniami losowymi. Coś się wydarzy, nie będę wiedział, czy wiedziała, do kogo się udać, gdzie się udać, co z tym zrobić, ach, to zostanę gdzieś na lotnisku i co dalej, i tak dalej. Jeżeli będziemy sobie zawsze piętrzyć takie problemy, takie historie wymyślać, to w zasadzie nigdy, nigdzie nie polecimy. Nastawiajmy się na to, że oczywiście wszystko pójdzie dobrze, a żeby było dobrze, to się właśnie do tego należy trochę przygotować. Nie lećmy na wariata. Weźmy pod uwagę właśnie jakieś przesunięcia czasowe, coś, żeby nie było od dechy do dechy, co do minuty, bo to się nigdy nie uda. Trzeba się liczyć zawsze z jakimiś przesunięciami czasowymi, z jakimiś problemami większymi lub mniejszymi, ale starajmy się tak to przygotować właśnie, żeby je móc rozwiązać samemu. No a jak się coś posypie kompletnie, no to no trudno, no. Będzie co wspominać i będzie to kolejna przygoda, którą będziecie później w przyszłości opowiadać. Więc to ma też swoje jakieś tam plusy. Dobrze, i teraz te finanse. Finanse. No temat rzeka. Znowu nie powiem. Idźcie sobie zarobić, tak? No bo to jest najprościej. No wiadomo, no nie ma wyjazdu bez pieniędzy. No nie oszukujmy się, te pieniądze muszą być. Jak ja to robię? Robię, no. <laughs> Zbieram, tak, ale Jakieś moje znowu wskazówki opowiem w kolejnej części. Tam się trochę więcej rozwinę na temat tych pieniędzy, więc teraz to jeszcze zostawię. No a co w kolejnej części, którą no już nagram w innej scenerii, bo tu już szaro się w górach robi, zimno, gardło zaraz będzie bolało. No już przejdziemy do takich konkretów, czyli jak przygotować ten swój pierwszy wyjazd, na co zwracać uwagę, jak wybrać miejsce, no i o tych pieniądzach też jeszcze pogadamy. Na razie trzymajcie się, do zobaczenia.